I zobaczmy, drogie panny, co dla Was w miesiącu marcu. A więc jak marzec dla panien? Zaczynamy od kart głównych. Jaki marzec dla panien? Już się jedna chciała pokazać, zostawiamy. Co jest wyzwaniem w marcu dla Was? Wyzwanie dla panien i trudność w tym wyzwaniu. Zobaczcie sobie intro również, każde zawsze jest inne. Kochankowie pod spodem, kochankowie, uuu, jakaś, słuchajcie, ktoś kogoś poświęcił, ktoś kogoś wybrał, albo właśnie będzie taki, taka sytuacja, że ktoś z, no, z wielkim impetem wejdzie w wasze życie. Wejdzie albo wyjdzie. Może też yy, gdzieś tak, no, samotny wilk przyznaje się do tego, że jednak jest domatorem i jednak potrzebuje ciepła. No ale tutaj intencje. Tutaj intencje będą grały bardzo dużą rolę, zaufanie, kwestia umiejętności także spojrzenia na ile coś nie jest tylko i wyłącznie podyktowane faktem, że coś innego się nie udało, albo ktoś ma właśnie taką potrzebę gdzieś egzystencjalną, którą nie przedstawia jako tę, ale przedstawia wszystko inne w świetle trochę pomylenia tego z, z emocją miłości. No tak się tutaj pokazuje, słuchajcie, wyzwanie, wyzwanie, no właśnie, pozostanie przy czymś, pozostanie lub odejście od tego, co mi nie służy. Mówię pozostanie, bo tutaj jest osoba, która jeszcze siedzi, jeszcze się wybiera, jeszcze zbiera się do drogi. Ocenia tę drogę, ocenia tę skalę ryzyka tego, gdzie jest i przy czym miałaby pozostać, versus to, co miałoby ją bardziej jeszcze pociągnąć, no gdzieś tam, ku temu, co do końca w niej samej, może nieodkryte, może tajemnicze, a może w ogóle co tajemnicą jest. A więc może tutaj jakaś tajemnica wychodząca na wierzch jest w tym miesiącu dosyć ważna, bo niekoniecznie musi być to osoba i człowiek, który idzie gdzieś tam na drugą stronę gór, ale właśnie też mam taką, słuchajcie, tutaj interpretację tej karty własną, która mówi, że może ktoś ma do pokonania jakiś orzech do zgryzienia, gdzieś, gdzieś czymś się może męczy lub coś musi przeanalizować lub przemyśleć i może musi pokonać jakąś w sobie samotnie, a może musi w tę samotnie gdzieś iść. Może też tutaj w tym miesiącu być badana wasza indywidualna predyspozycja do radzenia sobie z sytuacjami, które was przerastają, które was zaskakują. To jest moje, moja wizja na ten, w odniesieniu do tej karty, do interpretacji tego, tego aspektu. A więc możecie być tutaj zmuszeni w tym miesiącu, czy też może ten miesiąc Was testować troszeczkę lub stawiać przed koniecznością pokonania takiej drogi, która ma, mówię, zbadać Waszą predyspozycję do odkrycia w sobie niebywale ważnej siły. Odkrycia jakiegoś macie do, do, dokonać. Tu nastąpi jakieś odkrycie w tym miesiącu, tak mi się pokazuje, a więc to jest ten miesiąc. Miesiąc odkryć, miesiąc um, odkrywania, czy w Was, czy wokół Was, czy dla Was. E, gdzieś taka, słuchajcie, energia. Co jest wyzwaniem dla Was? Wyzwaniem dla Was jest, no widzicie, szóstka kielichów i trudnością e, paź kielichów. Co jest radą jeszcze? Zobaczmy sobie. Ja sobie tak wezmę, słuchajcie, szybko. E, okej. Jeszcze nie patrzę. Pod spodem tego nie dopowiedziałam, widzicie, bo jeszcze nie widziałam, wisielec. Wisielec. I co on nam mówi? Hmm. Gdzieś tu ktoś przechodzi jakieś tortury takie, słuchajcie, własnego ego z tym, co naiwnością, złapaniu się gdzieś na jakąś obietnicę, klatkę, czy jakieś takie eksplorowanie własnych myśli pod kątem zasadności czegoś, bycia, sensu, tego, gdzie tkwię, tego, z czym, co jeszcze przede mną, czy jak mam robić to, co jest tym odkryciem. A więc tu możecie się borykać w tym miesiącu z takimi, słuchajcie, wizjami, myślami. Ten facet tutaj zawieszony. No właśnie, czy on jest na kolanach, czy on faktycznie jest w tej pozycji zawieszenia. Jakaś perspektywa, jakiś punkt patrzenia, jakaś odległość, jakiś dystans, jakieś niezrozumienie może też tutaj być. I może być w ogóle brak pojęcia czegoś względem, względem jakiegoś nawet, no mówię, relacji, zależności. A więc możecie tutaj widzieć coś zupełnie inaczej, możecie też trochę, bym powiedziała, może być to miesiąc, w którym panny będą robiły z siebie trochę ofiarę. Na podstawie tego, że nie do końca rozumieją sytuację, który trochę pokazuje, że są słabsze, a tak naprawdę nie są słabsze, więc tutaj uważajcie na takie gdzieś teatry, bo też mi się tak pokazuje. Słuchajcie, wyzwanie w tym miesiącu to dzieci, dziecięca energia, wspomnienia, może jak właśnie zapatrujecie się na marzenia, czy odchodzicie od siebie, czy odchodzicie od no, jakiegoś podjętego planu przez Was, czy ten plan musi się przekształcić, czy musicie znaleźć może w tym miesiącu swoją własną indywidualną siłę. To mogą być, słuchajcie, drobne rzeczy w drobnych historiach poukrywane, które właśnie będą tym gdzieś tutaj procesem przejścia na drugą dla Was stronę. To nie musi być takie radykalne przejście, rzucenie wszystkiego i powiedzenie, odwrócenie się. To może też być gdzieś czyjaś obraza, może być też dla Was wyzwaniem, może być tego miesiąca gdzieś takim punktem, żeby kogoś nie obrazić lub żeby siebie nie obrazić lub żeby gdzieś właśnie nie zawisnąć w tych przestrzeniach międzyludzkich na zupełnie nieobiektywnym lub nieprawdziwym obrazie, ale też uszczuplającym samego siebie poprzez to, że poddajemy się czyjejś woli, że poddajemy się czyjemuś eksperymentowi, też tak powiem, dla niektórych. Tutaj się pokazuje w trudności tego miesiąca Mam wrażenie, że taka kreatywność w Was. Kreatywność też taka, taki urok osobisty, ten paź jest taki no bardzo też naiwny, czy też taki, taki bardzo frywolny. I może to jest trudnością, że z nietrudnością będziecie, czy też nie będziecie miały oporów, żeby odejść, rzucić, pójść gdzieś bez przemyślenia. Dla niektórych może tak być. Dla innych z kolei trudnością może być to, żeby wykreować w sobie taką niewinność wobec sytuacji, które też Was przerastają lub które Was gdzieś rozczarowują. A więc nie będziecie już chciały patrzeć na, niewinnie czy naiwnie, w taką gdzieś dorosłość, mam wrażenie tutaj, w taką dorosłość w znaczeniu dojrzałości. Będziecie może sami, a może ten miesiąc będzie Was pchać. I nie jest to nic złego, tylko chodzi o niezatracenie w sobie tej miłości, zachwytu, a w zapachu, zapachu pewnych wspomnień, tych, które też mają budować Waszą przyszłość. Tak mi się tutaj pokazuje, więc nie wątpcie w to i w siebie przede wszystkim nie wątpcie, tylko też patrzcie obiektywnie albo w, w miarę tak sensownie, powiem w ten sposób, na życie i rada. I tu wyraźnie jest pokazane, nie stój tam, gdzie coś Cię rozczarowuje, nie stój tam, gdzie coś nie daje Ci satysfakcji, gdzie coś narzuca swoją wolę lub coś, co wymusza na tobie ga-, takie no gaszenie pragnień czy gaszenie emocji, które są w tobie. Pozytywne, jakie by nie były, te, które cię przekonują, te, które cię realizują, te, które cię tworzą. Gdzieś tutaj mi się pokazuje, nie, nie daj się stłamsić narzuconemu czyjemuś, czy planowi, czy jakiejś, no, czy, czy jakiejś takiej uciesze, która miałaby cię porwać ku no, jakiemuś zbawieniu kogoś, ale kosztem samego siebie. Czy to w pra-, czy to jest kwestia miłości, czy jest to kwestia no, jakiegoś pomysłu, który jest może też wątpliwy w, w realizację, no to tutaj uważaj, bo ten widok, który będziesz postrzegać jako, jako faktyczny, może nie do końca wynikać z tego, że czynnikiem jest tylko to, co zewnętrzne, że tylko to, co przyszło do kogoś, sprawia, że on jest tam, gdzie jest. Zwracaj uwagę w tym miesiącu na sygnały również, które do ciebie docierały dużo wcześniej. I zastanów się, czy chcesz nadal ignorować ich obecność, czy jednak wyjdziesz trochę im naprzeciw, może z pewną dojrzałością, może pewną odwagą, a może pewną ciekawością także w stosunku do tego, co buduje zawsze i wszędzie Twój system emocjonalny i odporności na ten świat, aby widzieć go lub postrzegać właśnie tylko i wyłącznie w tej intensywności no, tych bodźców, które są jeszcze do odkrycia. Nie gaśnij, nie idź w energię niższe. Gdzieś tu dla jakiejś panny mi się pokazuje tylko przez to, że nie mówisz swojej prawdy, ale tylko, albo tylko przez to, że zakopałeś gdzieś w sobie prawdę o sobie. I gdzieś może jest jakaś panna, którą męczy fakt, że się albo przystosowała, albo to, co, to, gdzie jesteście lub to, co robicie, nie do końca miało tak wyglądać. A może boicie się o czymś mówić, co mogłoby zburzyć dzisiejszy świat, a tak naprawdę dopiero ten świat może się przed Wami otworzyć i dopiero też możecie pokochać siebie w, i w prawdzie, i w szczęściu, i w tej błogości, która w tym miesiącu właśnie gdzieś tutaj mocno będzie chciała pukać do Waszych drzwi, aby, aby zrzucić z siebie jakieś, jakiś, jakiś, no jakiś ciężar, czymkolwiek on by nie był. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne. Trzymajcie się, dajcie również znać w komentarzach, będzie mi szalenie miło. Za wszystko dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia, hej!